Dzień dobry kochani, z tej strony Sylwia Witoszyńska, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chcę Wam odpowiedzieć na pytanie, które pojawia się najczęściej tak naprawdę w wiadomościach od Was. A mianowicie chodzi o brak pewności siebie i co zrobić, żeby być bardziej pewnym siebie. Dobrze, że o to pytacie, ja się bardzo cieszę, dlatego że pewność siebie to jest bardzo ważna umiejętność, podkreślam umiejętność, która przydaje się w życiu. Ludzie pewni siebie są postrzegani jako ci, którzy odnoszą większe sukcesy, mają większe powodzenie, wydają się bardziej atrakcyjni, zarabiają więcej na tych samych stanowiskach niż ci, którzy tak bardzo pewni siebie nie są. Więc na pewno warto zawalczyć o to, aby nad tą pewnością siebie popracować. Dobra wiadomość jest taka, że to nie jest tak, że rodzimy się z pewnością siebie albo nie. Pewność siebie się robi i nabywa podczas praktykowania konkretnych umiejętności. Bo tak naprawdę, kiedy rano się ubierasz albo jesz śniadanie, no to jesteś pewny siebie i nie masz wątpliwości żadnej, czy wykonujesz tę czynność dobrze, czy nie. I czy jesteś w tym dobry, czy nie jesteś w tym dobry. I jest pewnie szereg takich czynności, podczas których po prostu jesteś w nich dobry i masz pewność siebie. Natomiast co się dzieje, kiedy tej pewności zaczyna nam się brakować? Zaczyna nam brakować. Ta sytuacja pojawia się wtedy, kiedy boimy się, że stracimy to, co myślimy na swój temat. Czyli na przykład, że jesteśmy inteligentni, że jesteśmy atrakcyjni, że dobrze się odnajdujemy, dobrze się sprawdzamy w pracy. Wtedy pojawia się taka niepewność. No i co zrobić, żeby tę pewność odzyskać, pewność siebie? Na przykład podczas spotkania, na przykład podczas rozmowy z osobą, którą uważamy za lepszą od nas. Pokazuję lepszą, ponieważ to, czy ktoś jest lepszy, czy nie lepszy, to jest też pojęcie bardzo względne, ale o tym zaraz. Więc co zrobić? Na początek pierwsza i podstawowa rzecz i bardzo prosta, którą należy zrobić, to po prostu zapanować nad swoim ciałem. Jeżeli przyjrzycie się sobie, przyjrzycie się innym osobom, którym pewności siebie brakuje, to zobaczycie, że one siedzą w pozycjach zamkniętych, często mają skrzyżowane ręce na klatce piersiowej, są takie skulone w sobie. Natomiast osoby pewne siebie są wyprostowane, mają pozycje otwarte, tak zwane pozycje mocy, które powodują co?
Powodują to, że wzrasta w ciele poziom testosteronu, a obniża się poziom kortyzolu, który odpowiada za to, że właśnie strach zaczyna panować nad Twoim ciałem. W głowie zaczynają krążyć myśli, ok, nie poradzę sobie, nie dam rady, w ogóle kim ja jestem, żeby z nim rozmawiać. No i tutaj zaczynamy się zamykać. Natomiast kiedy na siłę będziemy stać wyprostowani, siedzieć wyprostowani, mieć otwartą klatkę piersiową i utrzymamy taką pozycję przez zaledwie 2 minuty, to naprawdę uwierzcie mi, że poziom tej pewności siebie na pewno wzrośnie. Kolejna rzecz, o której należy pamiętać w budowaniu pewności siebie, to jest własny sposób myślenia. To, jak myślimy o sobie i o swoich umiejętnościach. Bo brak pewności siebie pojawia się kiedy? Wtedy, kiedy rozmawiamy z kimś, z naszym szefem, z jakimś autorytetem i wydaje nam się, że okej, ale on jest ode mnie lepszy. Albo na przykład z kimś, komu trochę zazdrościmy pozycji. On jest ode mnie lepszy. Ale w czym on jest konkretnie od Ciebie lepszy? Bo to nie jest tak, że dana osoba jest lepsza od Ciebie we wszystkim. Ja na przykład bardzo dobrze czuję się przed kamerą, lubię mówić do Was o tym, jak się robi szczęście, jak być szczęśliwym i pewnie znajdą się osoby, które nie będą tak dobrze się czuły w tej sytuacji jak ja. Natomiast ja w ogóle nie umiem biegać, więc każda osoba, która przebiegnie kilometr już nawet, będzie lepsza ode mnie. Ale czy to znaczy, że ta osoba jest ogólnie ode mnie lepsza? Albo czy to znaczy, że ja jestem lepsza od Ciebie, bo teraz do Ciebie mówię przed kamerą? Nie, to o niczym takim nie świadczy. Więc w tym momencie trzeba się zastanowić, co w głowie Twojej się pojawia, kiedy czujesz taką niepewność i takie masz poczucie, że ktoś jest od Ciebie lepszy. Trzeba zwrócić uwagę na Twoje myśli i to, co sądzisz na swój temat. I żeby to zrobić, żeby docenić siebie, to proponuję, zastanów się, najlepiej wypisz sobie swoje życiowe sukcesy, począwszy od najmniejszych, od najdrobniejszych do tych największych, w różnych obszarach życia. Na tle rodzinnym, zawodowym, w obszarze czasu wolnego, w obszarze Twoich zainteresowań, w obszarze finansów. Cokolwiek przyjdzie Ci do głowy. Wypisz sobie po kilka sukcesów z każdego obszaru i zastanów się, o czym to świadczy. Ja na przykład skończyłam filologię na 2 językach. No to co to o mnie mówi? Że okej, jestem inteligentna, jestem w stanie się dużo nauczyć. Tak? I jestem jeszcze wytrwała i konsekwentna, bo to była nauka po prostu potąd, prawie jak na medycynie. Ale dałam radę. Natomiast Ty masz na pewno dużo fajnych sukcesów, które możesz wypisać. Później zastanów się, jakie są Twoje umiejętności.
Umiesz pływać, umiesz dobrze posługiwać się Excelem, ja na przykład niekoniecznie, trochę tam. Umiesz robić inne rzeczy i mogą to być od najdrobniejszych rzeczy po najbardziej wyszukane. Na przykład może umiesz haftować. Ja nie umiem. I później pomyśl sobie, że rzeczywiście masz wiele cech, wiele umiejętności, wiele zalet i zastanawiaj się zawsze, rozmawiając z kimś, znajdując się w jakiejś konkretnej sytuacji, w czym tak naprawdę jesteś dobry. I jeżeli Ci trudno rozmawiać z tą osobą, to spróbuj kierować rozmowę na takie tory, żeby potoczyła się po Twojej myśli i żebyście mogli rozmawiać o tym, w czym Ty czujesz się dobry i kompetentny. I to na początek powinno wystarczyć. Serdecznie zachęcam do wykonania tych ćwiczeń, a najbardziej do utrzymywania otwartej, silnej pozycji ciała. To Wam pomoże od razu na początku. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.